No nic, miałem tego nie nagrywać. Mówię, a tu będzie łatwa robota. Dobra, przyszła mi paczka, wymieniłem ten włącznik. Patrzcie teraz. Widzicie, mruga. Ok, w jedną i w drugą. Lampa wypadł. Kurna lampa. O. Na dół mruga, od razu do góry mruga. Awaryjne mrugają góra i dół. Także ten zestaw jest wymieniony. Teraz wam coś pokażę, tylko kurna nie śmiejemy, ok? Nie śmiejemy. Myślę sobie, a będzie łatwe, zaraz tylko muszę wziąć, a dobra, przyjdę z powrotem do garażu. Myślę, to będzie łatwe. Zaraz zobaczycie co. Kurwa, szlak mnie trafi zaraz. Rozumiecie? Ta zapyziała lampa ma mieć trzy różne kolory, ok? Jest regulowana a, pilotem. Myślałem, że to jest skurwione. Beatka zamówiła drugą. Wymienimy co trzeba. I teraz tak, wymieniłem, odkręciłem ją całą od sufitu. Wykręciłem to gówno. Dalej nie działa. Mówię, hmm, prawdopodobnie to może być pizgnięte. Wymieniłem to gówno i dalej nie działa. Szlak by trafił. Przyjdzie mi te wszystkie pały wymienić. Te o. Nie wiem, czy czasem kura te pały nie... Nie mam pojęcia. Nie jestem elektrykiem jak Lesiu Wałęsa i mam... Gdzie jest ten pilot? Tutaj. Patrz, bo ona zaświeci na biało, nie? Raz, dwa, trzy. Hmm. Co teraz? No i tym powinno zmieniać na żółty taki kolor w podobie do tych lamp. O! Ten skurczybyk ma tylko jedno światło, takie białe. I teraz nie wiem, czy te pały padły? Te o. No mówię, wszystko już wymieniłem, tylko teraz to zostało wymienić. A miało być takie proste. No nie wiem. Jestem przegigant. Nie wiem, o co chodzi. Wymieniłem te cztery paski skubane. Trzeba to będzie później opuścić jeszcze trochę i po zakręcić dekiel od spodu. Uwaga. Jasny gwint. Czekaj, gdzie jest pilot?
Proszę. Kurna. <laughs> Dobra, nie mam więcej pytań. Zacząłem od tego badziewia, ok? Wymieniłem to, myślałem, że to gdzieś steruje, a to jest tylko do pilota. Później wyje-, wyciągłem to. Się okazało, to te chujowiny są tutaj upalone. Dobra robota, zaborek gdzieś kurna naprawił. Kobieta będzie happy, bo to można tak. Jak to było? Ściemnij to pan. O. Widzisz, można to ściemnić. Można to rozjaśnić. Można zmienić kolor. Ściemnić. Ok. I teraz jeszcze taki szpitalny kolor. Bardzo pasuje, bo ona w szpitalu pracuje. Ściemnij to pan. O. Widzicie? A piernicze. Wiecie, co jest najgorsze? Że do tego badziewia nie znajdziesz nigdzie żadnej instrukcji. Nigdzie. Ani na YouTubach, ani nigdzie. Ach, człowieku. Coś miało być łatwo. Tu Beatka ugotowała dla mnie na przyjazd fasolkę. No, trzeba zbierać badziew. Cyłem tu jedno, bo tu tak jest. Są diody w różnych kolorach, nie? Chiński badziew i się upaliło gdzieś coś. Dziękuję, do widzenia. Te kurna pały się popaliły. Wszystko masz tu spakowane. Zrobiłem dobrą robotę. Wymieniłem wszystkie te laski, bo to one. Nie wierzę, kurwa, nie wierzę. Widzicie, bo Beatka też napisała, mówi do mnie, że ona do nich napisała, że sześć miesięcy i lampy przestały świecić. Tak samo jak ja, pamiętacie? Napisałem im, że to gówno tutaj w dół nie chciało świecić zielonym, nie? W tym samym momencie, w ten sam dzień Amazon wysłał drugą paczkę, kazali wymienić I do siódmego przyszłego miesiąca muszę odesłać, bo jak nie, to mnie drugi raz szczarżują za to. I to samo zrobili u Batki, nie? To jest właśnie za to się lubi Amerykę, że można wszystko bardzo łatwo zwracać. I też kazali jej spakować. Sól jeszcze jest. czterysta trzydzieści galonów się będzie czyścić. Widzisz, kolego? Mówię, że rurki pękną. Nie pękają. Grunt rurki to nie dygać, nie? Patrzcie, wiecie ile to roboty robi? Ale to była oszczędność pieniędzy strasznie duża. No i ten. I to jest właśnie to, że wyślą ci, wymienisz sobie, odeślesz im resztę i gitarka. No dobra, teraz taki jest a, problem. Wydarłem to, widzicie to? Skąd to jest? Zgadnijcie, skąd to jest? No. To jest na szybie u góry w Kaskadii, nie? Tutaj była oryginalnie kamera taka zamontowana, ale to ją wypieprzyli. Bo tu na szybie jest z boku nakręcona ta Samsary najnowszej generacji, podłączona do sztucznej inteligencji, nie? I teraz tak, w tym tygodniu wcześniej, tak jak jest, tutaj jest zasłanianie do szyby w Kaskadii, nie? Ale spociłem się trochę. A do szyby i tu później jest taki plastik przed kieszonką. Miałem to przykręcone, dziurkę zrobiłem na wylot w plastiku i przykręciłem do tego, że ta kamera była tak nade mną, nie? Tej Kaskady nie będę dziurawił, <laughs> bo szkoda, bo nowa. Założyłem do rurki z boku, wziąłem, użyłem takiego właśnie uchwytu i ta rurka przy wejściu, co jest, nie? Do niej dałem i z boku, co tak widać, było kawałka słupka. No było coś w tym stylu, tak wystawała ta kamera, nie? O. Ale łapie jakieś przedźwięki, cuda na patyku. Trójeczka, ja od zawsze przecież jeszcze... Uwierzcie mi, moi drodzy, ja filmy nagrywam od dwa tysiące dwunastego roku. Więc były najpierw GoProsy. Jak kupiłem pierwsze GoPro, to nie wiedziałem, co, co z tym się robi. Jak to, jak to rozgryźć. Nieważne. To później był D J I pierwszy, moja pierwsza. Osmo Action. Do dzisiaj działa. Trójka. I teraz tak, resztę filmów nagrywałem tą kamerą trzysta sześćdziesiąt. Nie muszę po nią sięgać, żeby ją włączać czy cokolwiek, tylko mam, widzicie, w ręku trzymam na kierownicy, jadę. No kurwa, poczekaj. Okej, włączyła się i patrz teraz na kamerę.
Ok. Włącza się i później się naciska tylko czerwony do nagrywania, nie? A żeby wyłączyć kamerę, no to wystarczy przytrzymać. A, bo ona się nie połączyła jeszcze z tą. Trzeba chwilę zaczekać, no nieważne. Żeby ją wyłączyć manualnie, to trzeba to przytrzymać. No i to jest założone na szybie u mnie w ten sposób, ok? W Kaskadii. Może to zostać. Ja przywiozłem ten plastik, bo chodzi o to, że tak myślałem, kurde, panie, uważaj pan, co pan robisz. Żeby wziąć, wykorzystać to, że tutaj nie ma... Co tam tu wleciało za gówno i lata jakieś? Żeby wleciało to, tylko że znowuż tej nie chcę używać, bo ta mi dobrze nagrywa. Zauważyliście, że ona bardzo ładnie nagrywa i bardzo dobrze głos łapie. Także nie wiem, czy dobrze przywiozłem. Ale myślałem też wziąć ten plastik, tutaj jakoś tak zrobić, żeby... Weź to tam kurna oprzyj jakoś czy coś. Tylko mam krótszą taką nogę aluminiową, żeby jakoś to tutaj przymocować, od tyłu dać blaszkę, od przodu blaszkę. Ale skąd weźmiesz blaszkę, kurna, człowieku? Nowy dom nie ma blaszek. I po planie. Dobra, tak myślałem coś z tym wykombinować, żeby nie, nie wiercić nigdzie, nie ten, nie niszczyć kaskadii. Ale po prostu zastosuję to. Tylko że szkoda, bo widzicie, to haruje ten plastik tutaj, o. Nie wiem, coś będę musiał wymyślić z tym. No nieważne. Napieprza dzisiaj wiatr, jak jechałem z roboty dzisiaj do domu, to znaczy jak jechałem jeszcze z tego, z Salt Lake City, tak wiało w Utah, że chciało urwać tego. <laughs> Wiecie co, sprawa się rozwiązała. Patrz ta na to. Znalazłem taki plastik, to jest od D J I też. Patrz, jak ładnie mi tu zapasuje. Tam jest taka dziurka, bo ja ją wcześniej zrobiłem sobie. Zrobię drugą dziurkę. Patrz, jak ładnie zatyka to. Widzisz? Teraz dam od tej strony jakiś kawałek plasticzku. Dwie śrubki, jedna, jeszcze jedną znajdę. I kurna, chłopie, będę miał uchwyt. Rozumiesz? Bez wiercenia, bez niczego, już nie będę harował plastików ni nic. I zostanie taki ładny, czarny plastik, nie? Bardzo ładnie to wyszło. Po kurwa, dumny z siebie jestem. No tu mi się jeszcze kiedyś taka krzywda stała, bo tu mam tą fajną kamerę Canona, nią można fajne robić, wiecie, najazdy, zoomy. To jest typowo vlogowa kamera, nie? Działa jeszcze? O, działa. Widzicie?
Zoom in, zoom out, nie? Jak gdzieś... Gdzie mnie tu zdjęcie robisz? Tylko wiecie, co się stało? Zaraz wam powiem, co się stało. Kiedyś się mi spizgała ta kamera i nie wiem, czy zobaczycie, gdzie to było. Tu się cały ten pierścień tak pogiął. Teraz za cholerę nie mogę przełączyć tej kam- kamery na nic innego. To się wszystko pogięło. Tu sobie nakleiłem ten, żeby wiatr nie dmuchał. Widzicie? Zakleiłem mikrofon. Tylko że to się całe poharowało. I teraz ta kamera nie chce, kurna, się przekręcić. Kurwa! Nie da rady, nie da rady. Fajna kamera, nie? Canona. No takie są wypadki. Drony się rozbija, kamery się rozbija. Cuda na patyku. No nic, w końcu zostało tak, jak zrobiłem teraz, bo mówię wam, robię przy tych uchwytach do tych moich kamer, żeby cokolwiek z tego było. Ten zostaje tak. Jego można przykręcić i wtedy bezpośrednio kamerę trzysta sześćdziesiąt do niego przykręcić, nie? To jest do GoPro, do, do GoPro, do D J I jedynki. Tu jest magnes i można to na przykład przykleić gdzieś pod naczepą, ustawić sobie, zakręcić, podwiesić. Ten jest ze zmienną, zmienne ustawienia, to jest do trójki D J I ze szybko złączką. Tutaj zostaje tak jak ten, przewierciłem dziurkę, dałem od środka nakręteczkę, tylko do góry nogami musiałem dać, bo jest mały gwincik, ale trzyma się bardzo mocno. To to zostaje i tym będę nagrywał teraz, podwieszę po prostu trzysta sześćdziesiąt w dół i będzie tak jak ostatnio nagrywane. Tu mam jedną aluminiową przedłużkę przygotowaną w razie jakby było potrzeba. No i to już jest niepotrzebne. Patrzę jeszcze, że książka mi w końcu wyschła od Kawasaki, ale już będzie na niej widać ślad, nie? Że była zmoczona. Ale dobrze, że napisy, wszystko widać dokładnie, nic się nie, nie zniszczyło. Także jakby trzeba było coś z instrukcji, to instrukcja jeszcze jest. Nie ma co za dużo dzisiaj tu nagrywać. Trzeba będzie pojechać do Home Depot, kupić ten caulking tak zwany do tych uszczelek, o, żeby to ładnie zakończyć. A dzisiaj już jest, ale jest piękna pogoda. Nie wiem czemu, ale się upały skończyły na chwilę. Będzie parę, parę dni, parę dni ładnej takiej fajnej pogody. Jak tam te moje kaktusiory? Kaktus to jest kaktus. A róże jednak rosną, mają kwiatki świeże. Myślałem, że padną, wiecie? Ale nie, trzymają się. Wszystkie te rośliny pod... Ale tego narosło skubańca.
Właśnie siedzimy tu z moją Beatką. Widzicie stopy? Patrz, jakie zgrabne nogi.
P V.
<laughs> Przyszło D V D, wiecie, bo zaczynam powoli się zabierać. Będę musiał pojechać, zawieźć te kasety, bo widzę, że już wszyscy teraz zaczynają robić o tym, jak przyjechali do Ameryki. Mamy część kaset nagranych na D V D. Zamówiłem sobie takie zewnętrzne do komputera. Zobaczyć, muszę sprawdzić materiał, co mamy na, na dyskach i resztę zawieźć do, do nagrania do biura, żeby przegrali, znaczy do takiego specjalnego miejsca, gdzie przegrywają kasety na dyski albo na pendrive'a i resztę kaset, bo te pierwsze kasety, Beatko, to są na tych większych, nie? To są te z naszych z początków, prawda?
Ale to są nasze prywatne kasety.
A, to...
Nasze, nasze prywatne wizje, a nie w obieg publiczny.
No ale będą.
No nie będą.
Będą, będą.
Nie będą.
A później skoczymy motorkiem do Home Depot.
Po pędzelek.
Tak, bo przyszła farba.
A czemu?
Zaczynamy sprawdzać mniej więcej, co jest. Przyszedł dzisiaj D V D player. Przed chwileczką żeśmy oglądali z Wisconsin. Który to był rok? dwa tysiące?
Damy na kunię z powrotem. Kunia, a teraz ty pomachaj, no.
Patrz.
Kuńka, uśmiechnij się tutaj.
dwutysięczny rok, Beatko, patrz.
No, kunia, pokaż.
Zobacz, to był dwutysięczny rok.
A, jak zasuwa, no, ona jest samobieżna, patrzcie, jak nóżkami przebiera.
To jest nasze pierwsze mieszkanie.
Swoimi małymi nóżkami, cyk, cyk, cyk. <laughs>
Takie akwarium mieliśmy.
No, idzie pooglądać rybki.
Zatrzymaj na chwilę.
Kunia!
dwutysięczny rok, Beatko, september, wrzesień dziesiąty. O, przeglądamy dyski, to wszystko trochę... Czekajcie, zobaczymy coś tu. Tu mieliśmy kabrioleta. Przecież to trzeba będzie kiedyś zgrać.
Gdzie jest? No nie wiem, trzeba będzie sprawdzić.
Patrzcie, jakie archiwalne nagrania.
Nikuś!
Taki mieliśmy kiedyś samochód.
To a drzwi nie zamyka pan?
Zamykam, zamykam, moment.
O. Są pytania? Tych dysków jest tu pełno. O. Wow. Dużo nie będę wam spoilerował, ale patrzcie, muszę to wszystko kiedyś po-, poprzeglądać.
To było razem przez krótką chwilę,
Kto to śpiewa? Jeszcze jaki obraz słaby, no bo to... Ale tak, to jest właśnie... Po... O, widzicie, to tak trochę, trochę słabo działa. Jedziemy na polską dzielnicę teraz, bo przed chwilą właśnie widziałem, Batko, jak wyskakiwały napisy polskie. Belmont, polska dzielnica, jeszcze amerykańskie krążowniki jeździły, patrzcie, stare Oldsmobile. Ole numer, patrzcie, jakie samochody można było kupić. Który to był rok? dwa tysiące pierwszy? Opa, jaka dupencja, ty pa, nawet nie widziałem.
Kobitka jak zasuwa?
Kobitka jak zasuwa? O, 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 gdzieś tu zaraz będzie polski napis, patrzcie. No to jest na polskiej dzielnicy nagrywane. Na polskiej dzielnicy, to przecież jest na Belmoncie nagrywane, Beatko. Patrz. Widzisz? Ja pierniczę, ale te stare czasy, pa, ponad te fury, co jeździł, widział jak sklep. O, Christina Flowers przecież jest. Ja cię, ja to muszę wszystko poprzeglądać. Patrz, to na polskiej dzielnicy starej. No to tu jest kilka dysków. Beatka mówi, że tam jeszcze jest kilka dysków. Przyjdzie pewien czas, to wszystko stąd poprzerabiam i zrobię wam film. Tylko będziecie musieli zrozumieć, że w tamtych czasach, dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwutysięczny rok, nie było stabilizacji kamery, nie było high definition. Rozumiecie, nie? Wszystko było nagrywane inaczej. Wiecie co, później muszę do Home Depot pojechać. Jest fajna pogoda, zresztą tu jest zawsze fajna pogoda. Nie ma wiaterku. A Home Depot mam dosłownie, no tam o, jest tam za tymi domami trochę dalej. I tak sobie myślę, chyba nie pojadę tym. Tu mam już założone kierunkowskazy, to wszystko porobione jest, legalne jest, można jechać po ulicy i w ogóle. Chyba pojadę sobie maszyną, wiecie, do Home Depot. Wiecie co, nie chcę mi się jechać. Dobra, wracamy do ciężarówki. To se załatwię wszystko w przyszły weekend.